Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na pomysły na prezenty dla niej i dla niego. Nie wiem szczerze mówiąc, czy się zmieszczę w jednej części, więc ewentualnie podzielę je na dwie. Jeżeli jesteście zainteresowani pomysłami na prezent dla Waszych pociech i dzieci, to zapraszam Was na mój drugi kanał MissBabyProject, gdzie właśnie taki film nagrałam też z takimi pomysłami, które oczywiście według mnie są fajne. Dzisiaj chciałabym zacząć od prezentów dla niego, ponieważ to jest <laughs> powiedzmy bardziej problematyczne dla niektórych z nas, no i, i, i opowiedzieć Wam coś o tym. Dla mnie najważniejsze w prezencie według mnie jest opakowanie tego prezentu. Wydaje mi się, że ten prezent wtedy zyskuje na swojej atrakcyjności, wygląda lepiej i, i w ogóle no, zacznijmy od tego, że chodzi o to, żeby to dać z serca, to nie chodzi o cenę, ale wydaje mi się, że takie opakowanie naprawdę bardzo dużo zmienia. Jeżeli chodzi o facetów, to oczywiście trzeba znać charakter faceta. Są różni faceci, którzy mają różne potrzeby i pragnienia. Ja uważam, że fajnym prezentem, i to też zależy, na jakim etapie jesteście z tym facetem, czy to jest wasz mąż, czy narzeczony, czy jakiś długoletni chłopak, czy dopiero zaczynacie się spotykać, czy to ma być niezobowiązujący prezent i tak dalej. Fajne prezenty są takie od, od serca. Na przykład można, nie wiem, zrobić jakieś trufle w czekoladzie własnoręcznie albo ciastka i do tego na przykład dołożyć bokserki albo jakąś, nie wiem, koszulkę, albo na przykład jakąś spersonalizowaną, albo nawet, nie wiem, jakąś koszulkę i tam możecie sobie coś nakleić albo napisać dla niego, czy do tego na przykład jakieś skarpetki, czekoladki, czy butelka wina, czy jego ulubione whisky, to co lubi. Na przykład ramka z waszym zdjęciem, to też jest taki mało zobowiązujący prezent, albo sama ramka i na przykład może sobie tam wsadzić co chce, a najlepiej <laughs> oczywiście wasze zdjęcie albo swoje, albo twoje. Natomiast to też no, zależy, co on lubi. Możemy też właśnie zainwestować w takie gadżety. Faceci naprawdę bardzo lubią gadżety różne, przeróżne. Ja na przykład mam tutaj bardzo fajny pomysł, znaczy przynajmniej wydaje mi się, że to jest fajny pomysł, taki, takie etui na iPada czy na iPhone'a do biegania. Można to, można to sobie tutaj zainstalować i biegać. Nie potrzebuje kieszeni, to też jest bardzo wygodne i na, naprawdę wielofunkcyjne, bo tutaj można schować klucze chociażby, jeżeli nie ma kieszeni, chociaż zazwyczaj ma. Natomiast no, no, to jest bardzo fajny gadżet. Uważam, że, że taki prezent jest bardzo ciekawy i też taki mało zobowiązujący, ale bardzo pomysłowy i na pewno się z niego ucieszy. Fajnym też gadżetem jest taka poduszka. Ja tą poduszkę kupiłam w iHome. To jest taka poduszka do słuchania właśnie iPada, iPhone'a, iPoda, co, cokolwiek po prostu chcecie, ona też pasuje do innych sprzętów. Niekoniecznie musi być to iPhone, może być to smartfon albo jakiś inny sprzęt. Myślę, że to jest fajne, ona ma tutaj po jednej stronie taką gładszą część, po drugiej takiego misia, są oczywiście różne kolory. Myślę, że to jest bardzo fajny i nietuzinkowy sprzęt i naprawdę pomysłowy, przynajmniej według mnie. Oczywiście nie, wiele dziewczyn kupuje swoim facetom gry komputerowe. Ja nie kupuję takich gier, bo po pierwsze ja, mój facet nie lubi takich rzeczy, natomiast no, no nie wiem, to, to oczywiście większość facetów lubi, także możecie to w to zainwestować. E, oczywiście książki, płyty, e, książki do słuchania, e, jakieś albumy. To faceci naprawdę myślę, że ucieszą się z takich rzeczy. E, na przykład jakieś takie mniej zobowiązujące to mogą być takie chustki do, do um, marynarki. Oczywiście nie każdy facet to lubi, czy krawaty. To naprawdę wcale nie muszą być drogie rzeczy. Bardzo fajnym też pomysłem jest taki zestaw kosmetyków, żel pod prysznic, żel do kąpieli, żel po goleniu i do tego kosmetyczka. To naprawdę jest super zapakowane. To nie jest jakiś taki bardzo wielki prezent, ale bardzo drogi prezent, ale naprawdę fajnie to jest zapakowane i to też nie jest takie zobowiązujące, to można dać naprawdę i wujkowi, i dziadkowi i tak dalej. No i oczywiście koszula nieśmiertelna. Uważam, że to jest bardzo dobry prezent. Wystarczy znać tylko rozmiar kołnierzyka waszego faceta. Jeżeli pracuje, ma bardziej zobowiązującą pracę i obowiązuje go dress code, to zdecydowanie mu się to zawsze przyda i myślę, że, że mm, warto w taką koszulę zainwestować. Niebieski kolor wzbudza zaufanie w biznesie, więc niebieski na pewno się najlepiej <laughs> sprawdzi. Perfumy to też jest fajna rzecz. Oczywiście to może, mogą być każdy perfum, jego ulubiony zapach, to wcale nie muszą być drogie perfumy. Ja akurat uwielbiam ten C K B. On jest też fajny, on jest taki unisex. Uważam, że ten zapach po prostu, no nie znam osoby, której ten zapach się nie podoba, szczerze Wam powiem. Ale oczywiście to nie musi być akurat ten. No i oczywiście pasję Waszego faceta. To zależy, co Wasz facet lubi. Ale możecie zainwestować w jego pasję. Mój facet, jego pasją są motory, jeździ na motorze sam, na ścigaczu i dlatego jestem bardziej obeznana akurat w ścigaczu, bo są różne rodzaje motorów. Jeżeli wasz facet lubi crossowe, no to będą też inne potrzeby. Bardzo fajną na przykład pomysłem jest taka obudowa, też taki, taki pokrowiec na motor, chociaż mój mąż no nie do końca jest zadowolony z tego, dlatego że on na swój motor lubi patrzeć i go podziwiać. Fajnym pomysłem może być bielizna termiczna, na przykład buty, na przykład jakiś strój, kurtka, kask, to, to zazwyczaj ma, jeżeli ma motor, rękawice, no takie przeróżne rzeczy, oczywiście do różnych motorów różne potrzeby.
Jeżeli Wasz mąż lubi sport typu kosz, golf, tenis, to to akurat wymieniam takie <laughs> sporty, które lubi mój i uprawia mój mąż. Natomiast, no, no nie wiem, do golfa piłki, pokrowce na kije, jakąś rękawicę do gry, buty, jeżeli oczywiście jesteście już na tyle blisko ze sobą, że znacie te, te wasze potrzeby, typu rozmiar i tak dalej, co mu się podoba. Do tenisa może być jakaś koszulka do tenisa, może być, mogą być piłki, może być naciąg do rakiety. Jeżeli chodzi o kosza, no to piłka do kosza, na przykład spodenki, nie wiem, no koszulka i tak dalej. To są, myślę, że naprawdę fajne pomysły. Jeżeli lubi samochody, to może, nie wiem, zapach do samochodu jakiś taki bardziej ekskluzywny, w jakiejś takiej e, fajniejszej fiolce, albo na przykład pokrowiec na płyty, e, który można na zasłonce powiesić. E, myślę, że można naprawdę fajne pomysły znaleźć i, i sprawić, że, że nasz mężczyzna będzie zadowolony. E, oczywiście e, no jest na pewno wiele innych prezentów. Dajcie znać, jeżeli Wy macie jakieś swoje propozycje, chętnie z nich skorzystam. E, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia w drugiej części, bo oczywiście już ten film za długo trwa.